Będę pierwszą osobą, która będzie przychodziła do was i karmiła. Chętnie przyjdę z ziemniakami pod cele, bo Matecki zmarniał, więc mu pomogę. Dzisiaj zabieramy te miliony, które zostały nielegalnie dane.
Zakopali żywcem człowieka. Ukradli jego ciężarówkę pełną czekolady.
Lubisz ziemniaki? Każdy lubi. Dzisiaj przedstawię wam prawdziwą królową tego wspaniałego warzywa. W ostatnim czasie udowadnia, że jest niesamowicie płodną polityczką, bo każdy jej kolejny krok odbija się bardzo szerokim echem w internecie. Nie zawsze jest to pozytywna sława, ale jest. Nieważne jak o tobie mówią, ważne, żeby mówili. Pewnie taką maksymą kieruje się nasza dzisiejsza bohaterka, pani Gajewska. Jesteś na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj sprawdzimy, jakie głupoty odwaliła w ostatnim czasie. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobisz, to do końca życia będziesz musiał jeść nieposolone ziemniaki. Niby zdrowsze, ale ja już tam wolę poświęcić te parę lat życia i się tak nie męczyć. Zostawiłeś? Mam nadzieję. A tym, którzy tego nie zrobili, życzę smacznego. Mam nadzieję, że nie będziecie żałować swojej decyzji. Mimo że jeszcze jakiś czas temu pani Gajewska nie była tak szeroko rozpoznawalna, to w ostatnim czasie stała się jedną z najpopularniejszych polityczek Koalicji Obywatelskiej. A poszedłbym nawet o krok dalej. Ona jest personifikacją wszystkich problemów, jakie ma to ugrupowanie. Wszyscy dobrze wiemy, z czego nasza dzisiejsza bohaterka zasłynęła. Wizytą w domu pomocy społecznej. Oczywiście wizyta ta nie zyskała na popularności, bo zrobili kawał dobrej roboty i pomogli ludziom w potrzebie. Absolutnie nie. To przecież o Koalicji Obywatelskiej rozmawiamy. Nasza bohaterka zasłynęła tym zdjęciem. Nie trudno domyślić się, jakie skutki to miało dla całej kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego. Za słynną wypowiedź "Cóż szkodzi obiecać?"
Co z tej listy, co z tej listy jest do podpisania?
Może
Bardzo proszę, podsuwam panu.
nie dla wyższych podatków i nowych obciążeń. Zdecydowanie tak.
I co, nie wprowadzicie nigdy żadnych już podatków nowych? Jest pan pewien, że nie będą potrzebne żadne nowe podatki?
Cóż szkodzi obiecać?
Słucham?
<laughs> To taki, to, to taki, to taki żarcik.
O, nie wierzę. A,
Panie,
Zadaje pani, pyta,
dobrze.
panie pośle.
zadaje, zadaje pani redaktor pytanie w programie publicystycznym.
No.
Nie potrafię pani dzisiaj deklaratywnie, deklaratywnie, deklaratywnie odpowiedzieć.
Panie pośle, no będzie pan cytowany za chwilę wszędzie, więc...
Pan Przemysław Witek został ukarany dwumiesięcznym zawieszeniem. A jak myślicie, jaką karę poniosła nasza dzisiejsza bohaterka? Absolutnie żadnej. A ja jestem niemal pewny, że to jedno zdjęcie zrobiło Koalicji Obywatelskiej tyle samo złego, co tamta wypowiedź. Kiedy na nie patrzę, to mogę niemal poczuć esencję elitaryzmu Koalicji Obywatelskiej, który aż wylewa się z ekranu. Wielka pani polityk przyszła do plebsu i łaskawie rozdaje mu jakieś resztki z pańskiego stołu, aby ten wiedział, że jego pan o nim dba. Ta scena jest tak samo groteskowa, jak i żałosna. Ciekawe, jak ona czuje się z faktem, że sama jednym zdjęciem tak mocno sabotowała całą kampanię Rafała Trzaskowskiego i to tylko kilka dni przed jej końcem. Wcale bym się nie zdziwił, jakby okazała się być szpiegiem PiSu wynajętym, aby to zrobić. Już łatwiej mi uwierzyć w taką opcję niż w to, że jest na tyle bezmyślna, aby zrobić coś takiego i nie spodziewać się, jakie to będzie miało skutki. Nie dziwi nikogo chyba fakt, że została ona okrzyknięta królową ziemniaków. Coś czuję, że to przezwisko już nigdy się od niej nie odklei. Bardzo dobrze, bo nigdy nie powinno. Niech pamięta, co odwaliła. Chociaż zważywszy na to, do jakiej partii należy, wątpię, żeby wyciągnęła jakieś wnioski. W koalicji mamy już naleśnika, królową ziemniaków. Jeszcze tylko jakieś mięso i będziemy mieli porządny obiad. Ale jedno trzeba jej przyznać, przynajmniej przyznała się do błędu. No, prawie.
Tak, popełniłam błąd. Natomiast yy, choć nie cierpi pan głodu, jak widzę, będę pierwszą osobą, która będzie przychodziła do was i karmiła. Chętnie przyjdę z ziemniakami pod celę, bo Matecki zmarniał, więc mu pomogę.
Już myślałem, że ją pochwalę, ale jak przystało na członka Koalicji Obywatelskiej, nie może schować dumy do kieszeni i tak po prostu się przyznać do błędu. Nawet w takim momencie musi spróbować dopierdolić opozycji, bo gdyby tego nie zrobiła, to byłaby chora, jak po zjedzeniu surowego ziemniaka. Jeszcze jakiś czas temu koalicja ciągle mówiła, że wprowadza nowy standard do naszej polityki i że skończą oni z językiem nienawiści. No, było już jakiś czas temu, a teraz z mównicy sejmowej możemy słuchać zdań typu będziesz siedział. To jest ta cała nowa jakość? Trzeba im przyznać, że nikt nie mówił, że ją podwyższą, a nie obniżą, mówili tylko, że będzie nowa. I zdecydowanie taka jest, bo jest coraz gorzej. Poza tym w koalicji, jak zawsze, stabilnie poza atakami i obelgami, chętnie promują ich ulubione narzędzie, czyli propagandę sukcesu.
System oświatowy został zmieniony o sto osiemdziesiąt stopni. Przez ostatnie osiem lat było rozdawanych pieniądze, były rozdawane wille dla swoich. My dzisiaj zabieramy te miliony, które zostały nielegalnie dane.
Poniżanie falą hejtu nauczycieli. Głodowle, głodowe pensje. My, podwyżka najwyższa w historii trzydzieści procent.
Skoro w Polsce jest tak super, to czemu Polacy nie głosowali na ich kandydata? Dziwne, co? Szkoda, że większość z tych rzeczy to półprawdy albo po prostu kłamstwa. Mówią o reformie nauczania, a jedyne co chcieli zrobić, to wprowadzić nowy przedmiot, który z nauczaniem nie ma nic wspólnego, a jest niczym innym jak promowaniem konkretnych ideologii. Położyli kres głodowym pensjom wśród nauczycieli? Szkoda, że nie pochwalili się tym, ile przedsiębiorstw położyli swoim chujowym zarządzaniem. Dzięki nim ceny energii są wyższe niż kiedykolwiek wcześniej, a wielu przedsiębiorstw po prostu nie stać na utrzymywanie się i najzwyczajniej w świecie bankrutują. Ale co tam? O tym nikt już nie wspomni. Bo po co? W naszej polityce jest kilka osób z mroczną przeszłością w rodzinie. Prym oczywiście wiedzie pani Schnepf ze swoim teściem, ale szczerze mówiąc, rodzinka pani Gajewskiej jest chyba jeszcze lepsza.
Rodzinnej tajemnicy państwa Gajewskich. Oto on. Oto w latach osiemdziesiątych dwaj stryjowie pani poseł, bracia jej ojca, zakopali żywcem człowieka. Zakopali żywcem człowieka. Ukradli jego ciężarówkę pełną czekolady. Zdaniem sądu pomagał im w tym i zacierał ślady ojciec posłanki Piotr Gajewski. Nie został za to skazany, bo akurat weszła abolicja, więc skazany nie był, ale sąd uznał, że owszem, pomagał swoim braciom w tym no, makabrycznym procederze.
Oczywiście mówię wam o tym bardziej w ramach ciekawostki, bo nigdy nie powinniśmy oceniać człowieka przez pryzmat czynów jego rodziców. Ale fakt, że jej ojciec nie był najbardziej prawym człowiekiem na świecie, może świadczyć o tym, że ona również nie będzie wzorem cnót. Miejmy nadzieję, że wdała się w matkę, a nie w ojca. Co sądzisz o naszej dzisiejszej bohaterce? Chciałbyś, żeby częściej się wypowiadała, czy może powinna usunąć się w cień? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale Kto Wygrał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, albo zawsze będziecie musieli jeść rozgotowane ziemniaki, które w dodatku będą nieposolone. Dzięki za dzisiaj, do następnego. Siema!